Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Dzisiaj witamy się z wami z kolejnej miejscówki. Właśnie przyjechaliśmy do Międzybrodzia Bialskiego i musimy od nowa rozłożyć obóz. Stoimy sobie tuż nad jeziorkiem, ale o tym za chwilę. Najpierw rozpakujmy się i ustawmy przyczepę tak, jak ma być. Wiecie co? Chyba stało się przed chwilą coś nad jeziorem, bo tutaj stoi policja na sygnale. Przed chwilą poszli w stronę jeziora. O, tam widać, funkcjonariusz wraca do radiowozu, a nadjeżdża straż pożarna. Miejmy nadzieję, że to nic poważnego, a my wracamy do rozkładania się. Troszeczkę już się uporządkowaliśmy tutaj na miejscu, ale jeszcze musimy się wypoziomować, bo widzicie, <laughs> przyczepa stoi naprawdę pod skosem. Na szczęście tym razem mam ze sobą takie deseczki do poziomowania i teraz spróbuję podnieść koło do góry i podsuwać deseczki, tak żeby wyrównać przyczepę. A Teoś będzie mi pomagał, prawda?
Na podłodze.
Dobra. Tutaj pod podpory też włożymy deseczki. O, pięknie. Super.
I z przodu też podkładamy.
To to musimy więcej. Więcej. A to jedno, tu jedno, tu jedno.
Przedsionek już też troszeczkę ogarnęliśmy z naszym małpkiem małym, takim niedobrym. Powoli słońce zachodzi, ale jeszcze dzisiaj zaliczymy na pewno jakąś kąpiel. Tutaj Teoś ułożył mi biuro, żebym mógł wysłać wam jakiegoś vloga.
Tata tutaj. Ja tutaj.
Ty tutaj będziesz siedział? To ja usiądę tutaj. Bo słuchajcie, w końcu mamy dobry internet, mamy tutaj dobry zasięg telefonów i możemy coś podziałać. A widoczki mamy tu niesamowite. Jeziorko, górki. Jest tu naprawdę pięknie. Woda cieplutka, tylko <laughs> dno trochę kamieniste. Już zaczynamy tęsknić do naszych piaszczystych plaż. Przed chwilą w tym miejscu coś naprawdę mocno się rzuciło. Są tu jakieś potwory w tym jeziorze. Tu taki podwodny krzaczek, łączka. I widzę, bardzo głęboko się tutaj robi. Kamienie są troszkę śliskie. Może jakiś szczupaczek tu siedzi. Miejscówkę mamy zaraz blisko drogi. Tutaj to miejsce jest nieogrodzone. Są tylko takie kamienie, żeby ktoś na lewo nie wjechał. Także na dzieci trzeba uważać, chociaż ta droga nie wydaje się być jakoś specjalnie ruchliwa. Tu jest boisko do siatkówki, ewentualnie badmintona. Tu po drugiej stronie przy linii wody, przy linii brzegu stoi troszeczkę przyczep. Piaskownica dla dzieci. Tu mamy zadaszoną wiatkę. Można usiąść, zjeść. Informację, że woda zdatna do picia. Mała umywaleczka. Toaletki, tylko wiecie co, ja nie wziąłem karty, więc nie mogę wejść do środka. Prysznice i miejsce do opróżniania kaset. Toalety bardzo ładne, czyściutkie i przestronne. Prysznice też bardzo ładnie wykonane, czyściutkie i schludne, ale ciepła woda za piątaka.
Dzień dobry, mamy nowy piękny dzień. Słuchajcie, jak na tym kempingu jest cichutko w nocy. Było tak cicho, że aż trudno było nam zasnąć. Po ostatnim pobycie na kempingu nad Jeziorem Otmuchowskim. To był weekend, było troszeczkę imprezowo. Może w tygodniu jest tam bardziej spokojnie, ale tej ciszy naprawdę nam brakowało. Spaliśmy dzisiaj długo, prawdopodobnie dzisiaj się nigdzie nie ruszymy. Spędzimy sobie dzień nad jeziorkiem. Tam u góry, gdzie stoimy, Justyna robi śniadanko, ja piję kawkę nad jeziorem i z Mają brodzimy sobie po jeziorku, patrząc, co ciekawego możemy znaleźć na dnie. Przed chwilą Maja znalazła dosyć duże szczypce raka. I znowu, słuchajcie, tutaj dosyć duża ryba skoczyła. Rozmawiałem tu wczoraj z miejscowym wędkarzem i mówił, że są tutaj bolenie. O, widzieliście tam daleko? I to one tak aktywnie polują. A widoki jak z obrazka. Jeziorko, góry, domki na zboczach. Pięknie. Dzisiaj nigdzie się nie ruszamy. Mamy dzień gospodarczy. Robimy pranie. Tu za przyczepą już sznureczki wiszą. Justyna pierze następną porcję. Wiecie, jesteśmy jednak tydzień czasu w drodze i tego prania przy czterech osobach troszeczkę się zbiera. Do prania używamy, wiecie co, takich saszetek. Nie pamiętam co to, jakiej to firmy jest, ale są bardzo wygodne. Tu mamy inne pudełko, tak żeby lepiej je przechowywać. Ale są bardzo wygodne, nadają się do prania ręcznego, rozpuszczają się lepiej niż proszek. Ale nam się szybko pogoda zepsuła. Było przed chwilą słonecznie, byliśmy w wodzie i zaczął padać deszcz. Na szczęście zdążyłem pozbierać pranie ze sznurków. Teraz sobie siedzimy z T osiem w oknie i patrzymy, jak pada. Musieliśmy opuścić szybkę, bo padało nam tu do środka. Ale tak też jest fajna zabawa, nie Teoś?
Mhm.
I znowu wyszło słonko, zrobiło się mega gorąco, mega parnie. A przyszedłem znowu na plażę, słuchajcie, pokazać wam ciekawą rzecz. Dzisiaj, kiedy byliśmy tutaj wcześniej, te kamienie nie były zalane wodą, a ta opona, wydaje mi się, że była dalej od lustra wody. Tak jakby poziom wody teraz się podniósł. Dzień gospodarczy, poprane, pozmywane. Teraz trzeba wywieźć szarą wodę, nabrać świeżej w zbiorniki. Mamy spory kawałek tam w tamtą stronę do początku pola, do zrzutu i do kranu z wodą. Także podjadę sobie tam autem. Mam tu już wyciągnięty zbiornik szarej wody. Wstawimy go do tyłu. Do tego banieczkę na czystą wodę i jedziemy. Teraz kartą otwieramy szlabanik i zbiorniczek wraca na swoje miejsce. Korek wyciągamy, wkładamy lejek i podkładamy pod wylot. Tym razem wodę przyniosłem sobie w tym dodatkowym baniaczku. W domyśle on jest przygotowany na szarą wodę, tak jak gdzieś będziemy w trasie i wodę będziemy musieli ze sobą zabrać, ale na razie jest czysty, więc używam go do czystej wody. Bo wiecie co, w ten, który mam tymczasowo pod zlewem, żeby zmieściła mi się tutaj pompka wody, musiałem obciąć gwint, na który nakręca się korek. I ręcznie mogę sobie przynieść wody w tym bez problemu, ale o, zobaczcie! Akurat samolot holuje szybowiec. Na czym to ja skończyłem? E, chyba na tym, że ręcznie <laughs> mogę sobie przynieść w tym kanisterku wody, ale nie brałem go tym razem do samochodu, bo bałem się, że wszystko mi się tutaj wychlapie górą.
To teraz można się napić kawki z widokiem. Smacznego. I minęła jakaś godzina i woda dotyka już prawie opony. Tu ten dystans między kamieniami a brzegiem się zwiększył, także wody w zbiorniku przybywa. Już wiem, skąd te różnice w poziomie wody w zbiorniku. Działa tutaj hydroelektrownia i podobnie, na podobnej zasadzie jak hydroelektrownia w Żarnowcu, woda z tego zbiornika jest przepompowywana na górę do drugiego zbiornika, a później przepuszczana przez turbiny i wraca z powrotem do tego jeziora. Dzieciaki z Justyną bawią się nad jeziorem, a ja mam chwilę, żeby pokazać Wam naszą lodóweczkę. Na pewno jesteście ciekawi, mówiłem, że zrobię odcinek specjalnie o niej, a jakoś nie miałem <laughs> na to czasu przed wyjazdem, także teraz postaram się opowiedzieć o niej kilka słów. Wyciągniemy naszą bohaterkę. Tak jak Wam wcześniej pokazywałem, to jest lodóweczka Yeticool. Z tej naszej lodówki na potrzeby naszej przyczepy zdemontowałem rączkę taką, która tutaj była, i kółka, które służyły do jej przewożenia. Jesteśmy z niej bardzo zadowoleni. Mamy tu mnóstwo rzeczy. Chłodzi bardzo fajnie. Jak widzicie, tu na ścianach aż jest szron i przy swoich gabarytach jest całkiem pojemna. Tak w zasadzie to ma większą pojemność niż ta stara lodóweczka, którą mieliśmy, taką kempingową Electroluxa. Tutaj widzicie, tak jak ja ją mam tutaj zamontowaną, nie ma dostępu do panelu sterowania. Panel sterowania <laughs> jest gdzieś w tym miejscu, ale lodóweczka nie wysuwa mi się na tyle, żeby był wygodny do niego dostęp. Ale najfajniejsze w tej lodówce jest to, że można nią sterować przez telefon za pośrednictwem łącza Bluetooth. Już zaraz włączymy dedykowaną aplikację Yeticool. I tutaj widzicie, mam cały panel sterowania lodówką. O, właśnie włączył się kompresor. Nie wiem, czy yy, pokazywałem już Wam głośność, ale jeszcze raz to zrobię. Tak pracuje lodówka, kiedy jest na wierzchu, a tak, kiedy ją zamkniemy. W dzień praktycznie tego nie słychać. Nocą jest to lekko uciążliwe, dlatego przed pójściem spać schładzamy sobie ją kilka stopni, powiedzmy o pięć stopni niżej niż jest w dzień i wyłączamy.
To tata.
Dziękuję, wezmę to.
Jest.
I wyłączamy ją na noc, tak żeby nam nie huczało i temperaturę trzyma spokojnie do rana. Wracając do aplikacji, nią możemy sterować całą lodówką praktycznie tak samo jak z panelu sterowania. Możemy ustawiać temperaturę w lodówce, czy na przykład wyłączyć ją na noc. Słyszeliście? W tej chwili kompresor przestał pracować. Mam nadzieję, że to ładnie słychać. I tak nie wyciągając jej z pod łóżka możemy sobie kontrolować to, co się w niej dzieje. Tutaj jest jeszcze jeden wskaźnik. To jest chyba przeznaczone raczej do modelu, który ma dwie osobne komory chłodzące, żeby ustawić sobie tak jakby tutaj lewa skrzynka i prawa skrzynka, temperatura. Można sobie ustawić na przykład na jednej chłodzenie, taką zwykłą lodóweczkę, a drugą ustawić na zamrażanie. Lodówka ma zakres temperatur do minus dwudziestu stopni. Teraz dobrze widać. Ja ustawiłem temperaturę zadaną na minus dwadzieścia stopni, a w komorze w tej chwili są minus dwa stopnie. No dobrze, podjedziemy sobie z temperaturą do góry, żeby lodówka nie zwariowała. Do lodówki był dołączony także kabel do samochodu na wtyczkę samochodową dwanaście wolt. My jeszcze nie korzystaliśmy z tego podczas jazdy, po prostu schładzamy ją sobie porządnie na kempingu, po czym wędruje do bagażnika i przejeżdżamy do następnego punktu. Poza tym producent zaleca, żeby po transporcie lodóweczka postała kilka godzin przed ponownym uruchomieniem. Na razie się tego trzymamy, jak będzie później, zobaczymy. Otworzyłem łóżko, żeby Wam pokazać panel sterowania. W tej chwili lodóweczka osiągnęła zadaną temperaturę minus pięć stopni w komorze i przestała działać. W tej chwili jest podłączona przez zasilacz na dwieście dwadzieścia woltów. Tak samo jak na telefonie możemy ją wyłączyć lub włączyć, ustawić zadaną temperaturę. W ustawieniach mamy tryb ekonomiczny, jeżeli mamy podłączenie pod, y, akumulator.
Albo tryb maksymalnego chłodzenia, maksymalnego poboru prądu. Dodatkowo po podłączeniu do akumulatora lodóweczka ma trzy tryby ochrony. Jest tryb wysokiej ochrony, oznaczony literką H, średniej i niskiej. Także jeżeli napięcie na akumulatorze spadnie poniżej zadanego poziomu, lodówka przestanie pracować, tak aby akumulator nie wyładował się do końca. O, tu na aplikacji lepiej widać te tryby ochrony. Jest high, medium i low. Jakie to są wartości, to zaraz postaram się gdzieś tu obok wkleić. Wiecie co, na razie nie przychodzi mi <laughs> nic więcej do głowy, co mógłbym powiedzieć jeszcze o tej lodóweczce. Więc jeżeli chcielibyście się czegoś dowiedzieć, to zadajcie pytanie w komentarzu, chętnie odpowiem. Ja wiem, że nie wykorzystujemy jeszcze tych stu procent jej możliwości, to znaczy nie podpinamy się do samochodu, nie testowałem jej jeszcze z użyciem akumulatora, ale na chwilę obecną jest w pełni wystarczająca jak dla nas. Justyna z dzieciakami jest na występie miejscowego zespołu tańca na wodzie, a ja wracam składać Wam kolejnego vloga, bo wiecie, trzeba wykorzystać dobre łącze internetowe, jakie tutaj mamy. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!